Witam, cześć. W dzisiejszym odcinku na tapetę bierzemy Air Jordan cztery Black Red, czyli najgorętszy aktualnie temat wśród kiksaholików w Polsce i na świecie. Zapraszam serdecznie. Nie zagłębiając się w historię buta stworzonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku dla Michaela Jeffreya, ich bezsprzeczną zaletą jest sam wygląd. Prawdę powiedziawszy, to chyba pierwsze buty, które spodobały się mojej kobiecie. Po cichu myślę, że sama chętnie założyłaby je do jeansów. Na sali wśród chłopaków wiadomo, Air Jordan cztery równa się szał pał. Pytanie zasadnicze. Czy są to buty do grania, czy do chodzenia po mieście? Osobiście uważam, że jak najbardziej nadają się do biegania za piłką. Co więcej, powinny spodobać się weteranom, którzy cenią sobie sztywną bryłę i mocną, naprawdę mocną podeszwę. Trakcja. Zaręczam, że na sali nie uświadczysz jakichkolwiek problemów z przyczepnością. Czwórki to pierwsze Jordany, w których zastosowano jodełkowy wzór na spodzie, po dziś dzień prawdopodobnie najlepszy kiedykolwiek wymyślony. Porównując z dzisiejszymi butami, podeszwa jest pancerna. Innymi słowy, dostajemy solidny, oldschoolowy kawał grubej, sztywnej gumy z głębokimi rowkami bieżnika. Zaletą jest fakt, że buty winny posłużyć Wam na długo, nawet jeśli zamierzacie katować je na asfalcie. Musicie się natomiast liczyć z tym, że szybciutko zetrą Wam się ozdobne gwiazdki i generalnie krawędzie podeszwy. Wszystko z powodu sztywności, stabilności bryły, która niewiele rusza się na boki, a gdyby nie dwa spodnie nacięcia, trudno byłoby ją w ogóle nagiąć. Biały wewnętrzny element także należy uznać za ozdobę. Amortyzacja. W tej dziedzinie technologia najbardziej poszła do przodu. Pod piętą i pod palcami umocowano co prawda poduszkę powietrzną, ale zatopioną w naprawdę twardym tworzywie sztucznym. Co by nie mówić, jest twardo. Z drugiej strony, jeśli latał w nich Michael Jordan, to i wasze kolana powinny dać radę. Materiały. Cholewka zrobiona jest z nubuku, czyli szlifowanej skóry, muszę przyznać dość odpornej na obtarcia. Same stopy otulane są meszowo-plastikową siateczką odprowadzającą ciepło. No i samo wykonanie buta, czyli obszycia, jakość materiałów, wykończeń, perfekt. Jedynie do wyściółki wnętrza mam mieszane uczucia, ale o tym za chwilę. Wygoda. Dochodzenie rewelacja. Do grania na dwie rzeczy powinniście zwrócić uwagę. Po pierwsze, nie reagują na parkiecie tak szybko jak dzisiejsze buty, są dużo bardziej sztywne. Po drugie, część palcowa od wewnątrz jest twarda i może u niektórych wywoływać ból w okolicach palców, jeśli przyjdzie Wam się nagle zatrzymać. Wentylacja. Zaskakująco dobra, nawet jak na dzisiejsze standardy. Można powiedzieć, że meszowa siatka robi robotę. Nawet język od wewnętrznej strony posiada perforacje, które odprowadzają gorące powietrze. Stabilizacja kostki. Także nadzwyczaj dobra, biorąc pod uwagę styl retro. To, co dzisiaj mamy w środku buta, czyli technologię Flywire, w tym przypadku dostajemy na zewnątrz w postaci plastikowych skrzydełek, które trzymają kostkę i nie pozwalają przemieścić się stopie. Rzekomo czwórki można zawiązać na osiemnaście różnych sposobów, ale z punktu widzenia trzymania kostki należałoby to włożyć chyba między marketingowe bajki. Dziurek jest dziewięć, de facto sześć z każdej strony. Moim zdaniem obojętnie, którą wybierzecie, powinniście być zadowoleni.
Podsumowując, trakcja cztery i pół punkta na pięć, mocna, trwała guma, posłuży na długo, amortyzacja trzy na pięć, biorąc pod uwagę dzisiejsze standardy, materiały pięć na pięć, wykończenia, detale, wszystko obszyte na tip-top, wygoda trzy i pół na pięć, podczas gry za sztywno, brak wyściółki przy palcach, przewiewność pięć na pięć, bez zastrzeżeń jakichkolwiek, no i stabilizacja kostki cztery na pięć, co daje ogólną ocenę dwadzieścia pięć na trzydzieści, czyli normalnie cztery z plusem, jednak biorąc pod uwagę wygląd i historię zapisaną w tych kiksach, podwyższamy ocenę do pięć z minusem, innymi słowy bardzo dobre buty. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, mamy nadzieję jeszcze przed świętami.